Dzień dobry. Drogie panie, dziś chciałem wam pokazać najnowsze, jeszcze gorące, ciepłe, dopiero co weszło na stronę, nowe wzory papierów ryżowych, tym razem w formacie A4. To już jest zamówione. Niesamowite, szybkie reakcje na te nowe wzory. I jedziemy szybciutko, żeby pokazać te nowe wzory. Tak pokazywać? Dobra. Tutaj takie filiżaneczki eleganckie. Tutaj jeszcze elegantsze filiżaneczki. O nie, tu taka jest rysa. Myślałem, że coś może się źle wydrukowało, ale nie. No i hortensje. I lecimy po kolei. I magnolie, i ptaszki, i znowu hortensje. I przepiękne, naprawdę przepiękne. Takie kocie. W jakim to stylu jest? Klimtowym? No można tak powiedzieć, że klimtowym, bo te wszystkie takie zawijaski, niezawijaski, takie ozdóbki. Ale jeśli panie wpiszecie w komentarzach, w jakim to stylu jest, no to będę zobowiązany, bo na pewno lepiej wiecie ode mnie. Ja to tam na malarstwie nie do końca się znam. Widziałem kiedyś bitwę pod Grunwaldem, znaczy taki obraz, nie? Bo tu mamy niedaleko muzeum zwane Narodowym i tam widziałem faktycznie taki obraz ogromny. Tutaj teraz porcja jesieni. No. I pokazujemy dalej. Jakie pięknoty. Tu piękne. Coś kapitalnego te zwierzaki, ale tylko jedne, że tak powiem, się trafiły. <clears throat> Jest ich sporo. No i tu zwierzaczki. Jorki oczywiście, ulubione. I tu już troszkę jesieni. I ptaszek. Ptaszek lewy, ptaszek prawy. I ptaszek na zagrodzie. I tutaj widoczki. I przyjemniaczka taka. Proszę bardzo.
Dobra, to mamy taką porcję dużo obrazkową. I tu mam jeszcze, proszę bardzo, kolejną porcję takich troszkę z innej parafii, ale to też nowości jak najbardziej. Są już dostępne na stronie. Zegary. To chyba pan Zdzisiek chyba dzwonił o te zegary, nie? Panie Zdziśku, to już w każdym razie te zegary już są. Nie wiem, czy to takie miało być, czy inne. Tutaj piękny zestaw z pszczołami. To chyba pani Bogusława chyba chciała te, nie? No w każdym razie coś z pszczołami są piękne. Cała seria. Tam było na słonecznikach, tu jest na peoniach. Peoniach. Ha! A tu mamy serię lawendową. No i tu już wzory zimowe. A nie, tylko taki się jeden zaplątał, zimowy. A tutaj już takie prezenciki wintażowo-retrowe z różami. A tutaj zimowe. Dobra, to tutaj mamy Mikołaje. Tu dzieciaczki, też świąteczne, takie retrowe. No to same dziewczynki takie z parasolami. No i pięknie. Tutaj zestaw takie kawuś na podkładki. No kawuś. No tutaj mamy jeszcze takie retrowe spacery i aniołki na chmurkach śpiące. No i to taka porcja właśnie z zamówień najnowszej kolekcji papierów już dostępne na naszej stronie. No elegancko. No i została nam jeszcze porcja papierów w formacie A5. Aha, tu są jeszcze A6. No i proszę zaczekać do końca, bo mam nieprawdopodobne niespodziankę w postaci zamówienia pani Barbary. Chciałbym też pani pokazać. Proszę bardzo. Jedziemy. Taka dziewczynka smutna, płacząca. O, i piękne pszczoły. O, i lecimy po kolei, jakże piękne truskaweczki i grzybki. Nie, truskaweczki, dobra, grzybki. I suseł. Tu już takie bajkowe lasy, bajkowe dziewczynki.
Piękne, jak w czasoprzestrzeni zamknięte. Proszę bardzo. O, czyżby burza szła? I cowboy na prerii. O, i tutaj seria takich będzie rysunkowo-jesiennych, pięknych. I to wszystko to są właśnie, o, z samochodzikiem Citroen 2CV. I tutaj piękne tu rower i zestaw. Tutaj pewnie przepisy są, a tutaj różne takie konfitury. No, cała. I to wszystko nowości na stronie. Proszę wejść w ostatnio dodane i skusić się, bo to naprawdę są przepiękne wzory. A, tu dziewczynki też są inne. O, proszę bardzo, jakie piękne. Smutne trochę, ale deszczowe, piękne. Dobra, to żeśmy pojechali z tym, to już mamy. I pojedźmy to dalej w całości. Tu już takie jedzeniowe, ciasteczkowo-jedzeniowe rzeczy bym powiedział, znaczy takie filiżankowe. O. Ptak lewy, ptak prawy i ptak gospodarski, gospodarczy. I tu taka piękność kocia. I kolejny żubr. I jorki. I dziewczyny piękne.
Oczy, oczy, piękne oczy, jak żywe. Jakby tutaj, o, tutaj takie były kiedyś, nie wiem, czy panie pamiętają, takie były lusterka, że jak się tak przekręcało, to tą pani tak mrygała okiem. I to właśnie tak mi się skojarzyło. Ale my niestety nie mamy jeszcze trójwymiarowych papierów, więc nasze nie mrygają okiem, tylko tak elegancko patrzą, kusząco bym powiedział. Tutaj o, para młoda. To już dziewczyny z przytulaskami kocimi. I tu dziewczyna czytająca Ogniem i mieczem. I już zestawy. Z każda z innej parafii, i ważka, i książka. A tu znów fajne takie milusińskie dzieciaki. No jest tego trochę, jest tego naprawdę, jest tego, jest czym wybierać, także drogie panie, skuście się, zobaczcie, coś tam mamy dla was przygotowane. To jest oczywiście format A5, przypominam. I tutaj koń z rogiem. I tu chomiki w dwuznacznych sytuacjach. I tu piękne kocie, proszę zobaczyć, dziewczyna z kotami. O. Ach, porozsypywało mi się to wszystko. Aj, naprawdę. Nie dość, że o. Piękne to są. Piękne. Aż chciałbym zobaczyć naprawdę produkt z tym, bo są przepiękne. Bardzo mi się podobają. Raz, że dziewczyny, <laughs> dwa, że koty. No, także wszystko w komplecie. Dobra. I cóż tu jeszcze mamy? Tu mamy jeszcze porcję takich eleganckich widoczków z okien rancza. Tak. O, i tu, i tu, i tutaj ławka w ogródku. A już mi się, już palce mam takie zdrętwiałe. Naprawdę.
Maść muszę sobie jakąś tutaj zażyć. O, przyszła wiadomość właśnie, jak robi tak popam, to przyszła wiadomość. Być może zamówienie od pani. Od którejś z pań. No. Tu takie piękne zegareczki i rowerki. O, i zegareczki. I pranie, o. I truskaweczki. Jedne, drugie. To już podwieczorek. Pyk. I kolejna herbatka. I tutaj już porcja takich pięknych, zimowych, starych pocztówek świątecznych. I kolejna porcja papierów A5, tym razem kapitalne zwierzaki. Cudne, po prostu cudne, bajkowe, inne, takie może troszkę karykaturalne, troszkę przerysowane, ale jak najbardziej w pięknych sytuacjach, w pięknych kolorach, duże, ufne oczęta, mnóstwo kolorowości. Także świetnie to wygląda. Mam nadzieję, że się paniom spodobają, bo naprawdę na mnie zrobiły potężne wrażenie. Jeżeli będą się podobały, to oczywiście jeszcze kolejne możemy, że tak powiem, załatwić. A, tutaj mi się zawieruszył, tak? Tak. O. Dobra. Piękne. No coś pięknego. To do czego to podobne? Do koza chyba, nie? To kapitalne. To takie jak z tych opowieści wszystkich tam, tam z Wiklinowej Zatoki, czy taka bajka była. Kapitalny leniwiec, cudo.
No to w ogóle. Mistrzostwo świata. Tutaj bardziej kolorowsze. Także o. Pięknie. No, tutaj zwierzaki piękne, kolorowe, pełne radości. Kura. No, pszczoła, kapitalna. I miś. I tu mamy zwierzaki. Tutaj się nam taki zapodział Paryż. Nie, to akurat nie jest Paryż, to jest chyba Hamburg. Elegancki. A tu już mamy kolejną porcję artystycznych papierów. Tym razem anioły. Troszkę posępne, ale bardzo mi się spodobały. Takie wręcz bym powiedział malarskie. Znaczy, co ja gadam, jakich aniołów? No panie są przecież dziewczyny. Co, nie wiem, czy mi się anioły ubzdrały. A dobrze mi się ubzdarały, bo tu są ze skrzydłami. No. Eleganckie takie. O. To są normalnie takie ze skrzydłami. O. Piękne, prawda? Co panie myślą o takich tych posępnych, mrocznych? Piękne. Mocno artystyczne. Wierzę, że któryś z pań przypadną do gustu. To są kapitalne. Dobra, tu mamy to, tu mamy to. Tu jeszcze porcja, tak na szybciutko. Tu są A6. O, tu mi się zawieruszyło, proszę spojrzeć. O. I tu już dziewczynki pod parasolami. Piękne. Troszkę smutne, bo deszcz pada. Ciągle pada. Ty, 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 to.
O, tak. No i bardzo mnie cieszy, że panie dotrwały prawie do końca, bo tutaj mam dla was fantastyczną niespodziankę. To jest zamówienie pani Barbary. Proszę zobaczyć, co zamawia pani Barbara. Po prostu absolutnie rewelacyjne rzeczy. To jest zamówienie właśnie dla wytrwałych. Tu pokaz zamówienia pani Barbary. Piękne. Cudne hortensje. Tutaj lustro. Lustro. I kolejne piękne. Tu liście. Tutaj eukaliptusy. Piękne. Chmiel. I przejście do portalu ozdobione różami. Tutaj list miłosny. Co tu pisze? Departier. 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 Piękne. Tutaj śpiocha takiego mamy pięknego. I kolejne. I tutaj kolejny list. I to jest piękne zamówienie pani Barbary. Na sam koniec naszej prezentacji najnowszych papierów, które już na stronie serwetki-cudaniewidy.pl. Wchodźcie, kupujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Pokażcie nasze papierowo-serwetkowe szaleństwo. Zostańcie zdrowe. Do zobaczenia.